Ty, a...
Wiesz, jak się sprawy mają, gdzie nie ma staka, tam go grają.
Wypierdalaj, kurwa.
O fuck.
Okej, co to jest?
O! Joryt!
Okej.
O!
Muszę... Dobra, jakie macie bloki, chłopaki? Na czym musicie stanąć?
Chuja ci powiem.
Ja też ci chuja powiem.
A, zajebiście, dobra. No to ja może zrobię
Kutas, kutas.
Ty, Kamil, co masz?
wprowadzenie.
Ja ci... Kamil, co ty masz?
Ja zrobię wprowadzenie.
Ja ci powiem.
Gramy w BLOCK SHUFFLE, czyli mamy pięć minut, żeby stanąć na naszym bloku. Ja w tym przypadku mam, widzicie tutaj, napis, napis jest. Nie powiem wam, nie powiem wam, że mam
Nic, nikt, nikt nic nie widzi.
To teraz...
pierdolony blok diamentów.
Masz, schizo- masz schizofrenię i ga- masz schizofrenię i gadasz. No widzicie, jak się sprawy mają.
Ty serio, kurwa, teraz zacząłeś nagrywać, Kamil?
Ma... Mordo, mordo, masz schizofrenię i
Tak, nagrywam teraz.
Ja.
stan lękowe, na chuj się odzywasz.
Dobra. E, gdzie jest dioryt?
A, swoją drogą, wbijajcie na Bobka.
Wbijajcie na Bobka, Bobek fajny chłop.
Wbijać na Bobka.
Wbijajcie na Bobek, Bobek to jest koks.
Bobek to jest koks, każda świnia ci to powie.
He, patrzcie, skurwysyny.
W sensie, szczerze, wbijajcie na Bobka, tam będą bardziej takie, bardziej
Lepsze filmy.
Tul pizdę, kurwa,
wartościowe materiały.
Link w opisie, sobie wbijecie.
skup się na...
Kurwa, ty, mam problem, poważny.
No co, AIDS czy co znowu?
Znaczy szczerze, jak na pierwszy poziom, bo zazwyczaj na pierwszym poziomie ma mamy już takie łat łatwe rzeczy. Na pierwszy poziom dostałem chyba rzecz trudną.
Mhm.
Dostałem orange wool.
To masz.
To jest kurwa łatwe.
No, to nie jest trudne.
Boże, weź się nie pogrążaj, nie
Mam, mam orange.
Chłopie, przecież, przecież ten, owca była na spawnie.
pogrążaj się.
Była na spawnie owca?
Była na spawnie owca.
I właśnie ją zabijam.
Siema, faku.
<laughs>
O, zajebiście.
Chyba babu.
Za mam drugą, spierdalajcie.
No.
Ha, ha, ha.
Ja zabiłem wszystkie owce, które były.
Aha, okej.
Aha.
Będziesz chciał coś, Kamil, kurwa.
Nie zabijesz wszystkich.
Zawsze biorę, zawsze biorę mięso mieszane, by mieć świadomość, że przynajmniej umarły dwa zwierzęta.
Jeszcze dwa, jeszcze dwie tu były.
To prawda, też tak robię.
Dokładnie! Kamil, cieszę się, że nauczyłeś się w końcu tego.
Zawsze jak idziesz do sklepu, to powinieneś brać dwa filety z kurczaka, żeby jego przyjaciel się nie czuł samotny.
Zawsze jak wchodzę do sklepu, to
Mhm.
Mhm.
kaszl, kaszlę na pomidory i wychodzę.
O fuck, co to jest za śnieg?
Tak, co?
Zawsze jak wchodzę do śmiechu, to wychodzę, bo się boję ludzi.
To ma też sens.
Ja zawsze jak wchodzę do sklepu, to pluję na warzywa.
Fuck! Umieram od mrozu. Kamil, czemu jesteś mrożący? Czemu jesteś cringe?
Mrożon!
Kamil chyba lubi obladzać.
Mrożon. <laughs> O tak.
Ja pierdolę, tak.
<laughs>
To było niesmaczne.
Nie, Stakowi wyszło tym razem, Paweł, przyznaj, to było dobre.
Nie.
Nie.
Mnie się podobało.
Mm, przepraszam.
Obraził Bobka, obraził
No bo to jest twój
Przepraszam.
Bobka, Bobek...
poziom, to jest twój bo, to jest twój poziom. A ja będę zmieniał nick w
Przepraszam, no.
Dobra, w sensie...
Minecrafcie. Będę zmieniał nick w Minecrafcie.
Tak, w tym... Tak, w tym momencie wypierdalasz, sorry.
Kebabów, Bobek.
Przepraszam.
Nie potrzebujemy się w naszym składzie.
Mm.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Nadal chcesz tą kreatynę?
Good ending.
A kurwa, to jednak potrzebujemy.
<laughs>
Good ending.
Weź się pierdol.
Kto jeszcze nie zrobi takie pytania?
Ja.
Ty.
Ty, a możemy tak się umówić tak, że ty mi ten, ty mi zamówisz kreatynkę, a ja ci kupię Rainbowa?
No, czekaj, bo tu jakieś deale wchodzą.
Ty mi zamówisz kreatynkę, a ja ci kupię Rainbowa. To będziemy kwita i za kreatynę, i za tego.
Dajcie oblo.
A ja myślałem, że powiesz co innego.
I za tą stówę.
Myślałem, powiesz...
No dobra, no dobra, Pablo.
Ty mi zamówisz kreatynę, a ja ci nie wpierdolę.
Zróbmy taki układ, tak. Wypierdalaj stąd! <laughs>
Dobra, ja czekam do następnej rudy, nie zbieram tego zboża.
Dobra, tak to umówimy się tak. Ty mi zamówisz kreatynę, a ja ci nie wyjedę, co?
<laughs> Spierdalaj.
Zajebiście, ty.
Deal życia.
Pa, pa. Pa, pa, pa.
Ale mam deal może do Kamila.
Ty, Kamil?
Może zrób swój blok na naprawdę miło by było.
Serio, no, prawda.
Kamil.
Przecież tu jest tyle kwiatków, że czuję się, jakbym w florystyce pracował.
Co? Kto jeszcze musi zrobić blok?
Ja.
Ty i Faku chyba. A
Pablo.
Nie, ja
nie, Pablo jeszcze.
Ja zrobiłem.
zrobiłem.
A.
Aha, no to Pablo.
Co ty masz, pa- co ty masz, Pablo?
Pablo. Pablo, panie dealerman, kurwa, zrób może swoje.
Dealerek.
Z Doknesem idź się ruchaj czy coś.
No.
Aj, super M W K, napierdalaj.
Darkness.
Zamknij mordę, grubasie.
No i super.
Spierdalaj, kurwa.
No i ktoś jeszcze... O! O,
To jest,
Nie, już.
fuck.
co to jest farmland?
Oh god.
Luczniku.
Muszę,
Co to jest?
Yellow wool.
muszę sprawdzić, jak to się robi. Czekajcie, widzowie.
Yellow wool.
Co to jest farmland?
Muszę sprawdzić, jak to się robi.
Pamięta ktoś?
Darkness, weź te drzewa. O co chodzi, dealer?
Czemu się Google zaciął? Trapet, chest.
A, to jest to! A, to łatwo z wami, widzowie.
Tripwire potrzebujesz? Potrzebujesz żelaza.
E, do trapy często potrzebujesz e, żelaza, patyka i skrzyni.
Ja Netflixa włączyłem.
Okej.
Mhm.
Ma sens.
Ale żelaza potrzebuję, żeby tripwire zrobić, no.
No.
Uff, dobra.
Ja potrzebuję żółtego barwnika.
No to co, widzowie? S?
Ja zrobiłem.
Jebany.
Czerwony. Mhm, dobra, widzę.
Zgadnijcie, jaki śmieszny blok mi się trafił.
Nie wiem, e, kutas.
Coś... Coś cyjan, cyjan, cyjan pewnie.
Net, net.
Nie. Śmieszny blok.
Di diamentów.
E, diamenty.
Nie. Śmieszny blok.
Czekaj, e...
Bedrock.
Śmieszny grający blok. Śmieszny grający blok.
A.
Note block czy...
Noteblock.
Note block.
Skrzynka! Okej.
<laughs> Jak się robiło note...
A, to chyba nie to.
Okay.
Jak się robiło noteblocka?
Tomek!
Faku.
Co?
Jak się robiło noteblocka?
Idzie się.
Diament albo redstone.
Potrzebuję red... Nie, noteblock czy... Nie,
Note block.
Jukebox czy re...
redstone był. Redstone.
redstone?
Redstone.
Redstone.
O.
Zielony kamień.
Leje kurnu z buchy.
Ty no, ja bym się nie obraził, gdybym dostał żelazo, naprawdę. Nie obraziłbym się.
A ja
Ale.
Chcesz?
mijałem żelazo.
Chcesz trzy żelaza może?
Nie.
To spierdalaj.
<laughs> To spierdalaj.
Chuj ci w dupę.
Płaczący żółw. Ty, mam portal do netheru. To znaczy lawę.
Masz order?
Nie no, lawę mam, ale mogę sobie?
Nie kurwa i bordel.
To jest niemożliwe praktycznie, żeby w tak wielkim terenie, na tak wielkim terenie nie było ani jednego żelaza.
A.
A ja mijałem ze trzy, ze trzy takie na wierzchu na górze.
Ja właśnie... Kamil, przecież ja sześć, ja sześć właśnie przepaliłem.
O, nie, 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 nie wiesz,
Jezu, mam w końcu.
Brawo.
nie.
Co jest to?
Dupę to mam.
No, magika zrobił szybkiego.
Ja się poddaję, ja się poddaję w tym momencie.
Nie poddawaj się.
Co jest? Zamknij mordę, kurwa, krakowiaczku.
Wypierdalaj, co jesteś z Krakowa, o chuj ci chodzi.
Ja.
A ja przynajmniej nie jestem cfelem.
No.
No, nie wiem, Faku, nie wiem.
Który jest za Krakowią, a który za tym drugim gównem?
Na Wisłą?
Jezus.
No.
Kurwa.
Nie wiem, ja, ja nikomu nie kibicuję.
Normalnie jest...
W sumie to oba to gówno.
Normalnie jest za Krakowią, ja
Jak się robi
Jebać,
pierdolę.
trapę przez...
Legia to stała, kurwa.
jebać piłkę nożną, tyle wam powiem.
Jacek Kurski, którym...
Plus, plus.
A nie, to nie to było.
W sensie, jak się robi trapę przez... Bo nie, nie mam opcji, żeby zrobić.
No tripwire, no nie wiem, musisz tripwire hook, zobacz jak się robi.
Kto tam idzie? Oku!
O kurwa, jestem w dupie. A, czekaj, czekaj. To było tak. No, jest, jest.
Zajebać, zajebać ptaków,
Ej.
Brawo,
Chcesz coś?
chuj ci w dupę.
Kamil.
Chcesz coś czy nie?
Redstone.
A chcesz żarcie?
Nie no, nie chcę.
Ty, Kamil, mam chyba sześć żelaza tako na wierzchu.
Aha, no to...
Ja już też znalazłem, spokojnie, Pablo.
Ty, ja też.
O to się nie musisz martwić, Pablo.
Fajnie, mam żelazo.
Fajny seed do Hitmana.
A ja się nie martwię, mu- chciałem cię dobić.
Mówisz?
No w sumie.
Mhm, bo dużo żelaza jest na widoku. Ja
Ogólnie się sobie
No.
znalazłem chyba z dziesięć żelaza.
myślałem, nie? Czy czasem właśnie, jak będziemy przed Manhattan robili, czy coś w tym stylu w przyszłości, e, ustaw, ustawić seeda i sobie przejrzeć go na szybkości jak Dream, nie?
Ustawić seeda, nazywam się.
Się zastanawiałem, czy robić takie coś, czy,
<laughs>
Lubię.
czy nie, czy robić losowo.
Pedałem jesteś?
Znaczy no jeden na przykład taki odcinek można w sumie.
Pablo, ja nie montuję tego odcinka.
Shit.
<laughs>
Nie montuję tego odcinka, Pablo.
O ty, fiucie.
Jebany debil.
<laughs>
Congratulations.
Mam...
You just ruined it.
Mam powiedzieć to, że to zrobisz? Mam powiedzieć coś, że to zrobisz?
Już powiedziałem.
Debil, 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 debile,
Nie, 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 nie mów nic, nie mów nic.
Haha, nie.
debile, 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 debile.
Dalej, fucku.
Też nie zrobił.
No
No
Ja zrobię.
ja, zgarnij.
właśnie.
Kurwa, pan śmieszny, nie śmieszny.
Mhm, ten co magika wa- zawalił przed chwilą.
A zrobisz?
Zamknij mordę.
Zrobisz?
Nie zrobię tego, ja muszę szukać.
Nie.
Zamknij mordę.
Taki kurwa mądry jesteś?
Sam się tego Manhunta pierdolni.
<laughs>
Dobra, dobra, szczerbaty, odczep się ode mnie.
Ha, ha, ha.
Mam brak.
Yo!
Wypierdalaj.
Kurwa ile owiec. It?
Kim jest kurwa?
Ała, moje oczy.
It?
Nie wierzę. Redstone. Pierdolony redstone. Jebać go. Tu nie ma.
Chce ktoś może niebieski kwiatek? Co to za...
Ja też mam.
Pewnie jakieś uje... odwrotne kordy, że minus czterdzieści plus trzysta na stówę, mogę się założyć.
Nie no, dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund, nie, ja się poddaję. Siema. Nienawidzę tego trybu.
Siema.
Siema.
Nara. Co to będzie?
Ju.
<laughs> Żartowałem.
A.
Nie, nie.
O, jednak nie. Akacja. Akacja.
Co to jest? Co to jest
O, w dupę.
O, tu jest.
Shroomlight?
O, w dupę.
Co to jest Shroomlight?
Yy, musisz nici, potrzebujesz nici, tak. I wokół...
Shroomlight jest... Nie, w Netherze jest Shroomlight.
Na derze jest.
A nie, racja, tak, Shroomlight jest w Netherze.
Nie. Nie no kurwa mać.
Nie podam ci kodu do portalu.
Uwierz mi, ja mam bardziej przejebane niż ty.
Zajmij.
Chyba.
Mhm.
A co ty masz?
Bell.
Co?
Dzwon.
Ja mam lepiej.
O, a no to ty, ty to możesz...
A.
<laughs>
O! O!
Nie no, PogChamp.
Nie, ja ci powiem tak, nie masz bardziej przyjebany, tylko jesteś bardziej przyjebany.
<laughs> Jesteś zjebany Kamil po całości. Kurwa.
Kamil.
O, no to w piździe jestem.
Nie, po pierwsze nie zrobisz tego, Bel, wiesz o tym, wiesz o tym.
Zrobię. Jest crafting.
Nie zrobisz. Nie ma.
Jak nie ma craftingu?
There is.
Paku, jak robiło się magentę?
Jest crafting na Bell.
Paku, sprawdziłbyś mi na szybko.
Nie ma.
Nie ma craftingu na Bell.
Nie mów mi nawet o tym.
Nie, Magenta to nie było...
Nie ma.
E, nie.
Ty,
Nie będę się szukał wioski, bo
Na pewno nie ma
ty, coś, ej, jest
jestem w szpitalu.
craftingu na Bell? Na pewno nie ma?
kilka craftingów.
Na pewno.
Na sto procent.
Jest kilkanaście craftingów, ale nie wiadomo, czy one są prawdziwe.
To, to są fejkowe, serio ci mówię teraz.
Ej, ma ktoś portal, czy nie?
No nie ma, ale Kamil...
Nie powiem.
Kamil nie ma, no nie ma, niestety, no nie ma.
No to zapierdalam po wioskę w tym momencie.
No,
No, łatwo będzie.
Kamil, ja ci podam...
Ma ktoś portal?
Ja ci podam naj, najlepszy crafting, jaki może być, okej?
Ale nie, już tam wyszedłem, nie, ja się, ja się zabiłem.
Okay? Kamil, Kamil, ale jest, znalazłem crafting, patrz, zobacz, zobacz sobie, zobacz sobie, zobacz sobie, patrz.
Pięć diamentów.
Teraz jestem zajęty, szukam wioski.
Zobacz, zobacz sobie, Kamil, ile to jest craftingów masz.
Nie, nie zobaczę, jestem zajęty, szukam wioski.
Zobacz sobie, ile craftingów masz.
Zostaw mnie.
Zobacz sobie, ile craftingów masz, no
Zobacz
Zostaw mnie.
dawaj.
sobie, Kamil, zobacz.
No zobacz sobie, no zobacz.
Są rzeczy ważne i ważniejsze.
No zobacz sobie, no zobacz, wcale tam nie ma.
Kurwa, zobaczę.
Wybierz sobie.
O, dzięki, zajebiście.
Wybierz sobie jakiś crafting.
Widziałem, zatrzymałem się na trzy sekundy, żeby zobaczyć to samo co na telefonie, dzięki.
Nie ma za co.
Zajebiście, faku, chcesz coś jeszcze mi pokazać?
No na przykład mogę ci chuja wysłać mojego, jak chcesz.
To dawaj, śmiało, nie krępuj się.
No. Miniaturek nie przyjmujemy.
No, no. Czekaj, już ci wysyłam.
Jakieś trzy piksele pewnie będą na zdjęciu.
Nie, bo dwa.
Za mało. Czy za dużo.
Albo nie, w sumie, piz... w sumie pizdę ci wyślę.
Dobra, czyżby Mucha wygrał? Oh.
O, masz. Obojniak Microsoft, jak se możesz zobaczyć.
Nie no dupa, nie znajdę tego portalu.
Ktoś zrobi swój blok w ogóle?
Mucha, bo on miał liście.
Debil. Tylko, tylko prawdziwy game, <laughs> tylko prawdziwy game liście.
Ty jesteś debil, nie obrażaj mnie.
<laughs> Debil. Z dupy, kurwa, powiedziałem.
Pa Pablo, co ty masz?
Debil. Co debil.
Pablo.
Zadymiarz!
Mucha, miałeś portal, czy nie?
Ty, Pablo się nie odzywa.
Pablo, jaki,
Pablo...
No, nie.
Pablo, Pablo, jakim typem zadymiarza jesteś? Jestem Leon!
Pablo, kurwa.
Zdechłem.
Co ty masz?
Dobrze.
E, Magenta Wool.
Masz koty.
No to chuj! Yy, czekaj, minus osiemdziesiąt? A to w tamtą stronę zapierdalam.
A to jest chyba to jest.
Lawa to jest.
Nie, nie, nie zdążę! Bo nie mam tego.
Gdzie jest?
O!
Dobra, czekaj. Nie, chuja. Żartowałem.
Kogo to jest? Dzięki.
Piec i rzeczy?
Ta.
To chyba.
Moje.
A, <laughs>
A.
Nie, nie ma chuja, że zdążę. Nie, ja szedłem... Ja bo...
potrzebowałeś to żelazo, Pablo?
Nie, spoko.
Kurwa, mój kurczak.
Kamil, pójdź tam.
Mucha, ale to jest na lądzie czy pod wodą?
Widzisz, co tam jest?
Na lądzie. To jest lawa.
Okej.
Widzisz, co to jest?
Widzę, ale tam nie będzie.
A, lawa pulka. No to gówno.
Mhm.
Weź mi zrób szybko ten portal.
Na pewno nie ma craftingu na...
Nie chce mi się.
Na pewno nie ma craftingu.
No kurwa.
Nie ma.
Ale nie zdążysz i tak.
Bo jakbyś wpisał, to by ci to tylko jeden pokazało.
A skąd wiesz?
Jest tutaj, w skrzynce mogą być, Kamil, w skrzynce mogą być.
Dobra. Dzwon? Dzwon?
Tak, tak.
Dzwon w skrzynce?
No to dupa.
No.
Nie ma, ty jesteś tępy, faktycznie.
Ale mogą być.
Kurwa!
Mogą być.
No rozwal się!
<laughs>
No co za chuj nie ma.
Zapierdalał trzysta razy.
Mama, chyba.
Pam, pam.
Nie, to to dupa.
To pół minuty, jak znajdę. Nie, nie znajdę, ale jak znajdę.
Nie znajdę, ale jak znajdę.
Nie chce mi się robić portalu.
No weź go zrób.
Nie zdążę w dwadzieścia sekund. Nie nazywam się Dream Klejowski.
Klejowski.
Gdzie ty kurwa cwelu jesteś? O, tutaj, siema Dream.
Village not found.
O!
<laughs> Ile dzisiaj hamburgerów zjadłeś?
O.
No pochwal się kurwa.
<laughs>
<laughs> Ile dzisiaj raz obraziłeś na Twitterze?
No to żegnam.
Bye bye.
I'm dead.
Ej, McDonald's.
Pablo przeżył?
Pablo...
O!
Pablo przeżył.
Pablo przeżył?
Pablo biegnie przez las.
No, Pablo miał magenta ul.
Ja.
Pablo miał magenta.
Ja mam... Ja też mam magenta.
Ale co masz teraz?
Jak się robi magenta? Ja mam magenta wool.
Czemu ty zrobi...
A, to ja miałem to.
Mucha, czemu ty zrobiłeś chuja z drewna?
Ej.
Tak, to ty, Pablo.
Pablo, co masz
Wiecie co
E, nie Pablo,
teraz?
ja mam teraz?
tylko...
Yy, Soul Soil.
Kamil, zobacz coś.
A, ja mam magenta wool.
Kamil, zobacz, co się znajduje przed Pablem.
Nie wiem, jaki to jest kwiatek.
Jaka konstrukcja.
Tak, to ty. Papa.
Pablo, podejdź do tego, podejdź do tego. Przeczytaj. Tak, to o ciebie chodzi. <laughs>
<laughs>
Kamil, kiedy zdechłeś?
Nie, to nieprawda.
Ale Pablo na morzu, <laughs> umarłem.
Jest magenta.
Shit. Nie zrobię portalu.
Co ty... A co ty masz, Mucha?
E,
Pablo, lecz przecież... Nieważne.
Co?
Nieważne. Nie, nie, nie zrobisz tego.
Mucha.
A co Pablo ma?
Zrobić ci portal?
Mucha, psem jesteś.
A, Pablo ma stone.
Zrobić ci portal. E, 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 e.
Masz wiaderko? Masz wiaderko? To zrób mi.
Masz, nawet z wodą, zdaj łaskę pana.
Mógłbyś zrobić ten portal?
No to daj mi to wiadro, <laughs> oddaj.
<laughs> Kamil wie, jak wygląda moje robienie portalu, to nie jest najlepszy pomysł.
<laughs> Portal Pabla, dwa bloki na dwa bloki.
<laughs>
Ja pierdolę.
Dalej nie wiem, dlaczego nie mogłem wejść.
Leje no na...
Pablo się bije z myślami w tym momencie.
Pablo, ty mnie chroń przed mobami. Taka prośba serdeczna ode mnie.
Dobrze. Chronię cię.
<laughs> Dobrze.
Mucha, koń, uważaj. Koń, mucha.
Masz moją ochronę. Czy to...
<laughs> Chuja wyciąga w tym momencie pewnie.
Chuja wyciąga i zacznie sikać do tego, do lawy.
<laughs> Siki robią.
Ks, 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 ks. Bardzo wolno robisz, gościu.
Zam... Myślałem, że źle zrobiłem. Masz zapalarę może?
Nie wiem, zapalary.
A może ognia?
Daj ognia.
Włóżcie tam, włóżcie tam drewno może, będzie git.
Zapierdalaj się po, po ten, po gravel.
Nie, ja mam żelazo, ale da... masz gravel?
Dobrze.
Masz gravel?
Zapierdalajcie po gravel.
Idź, idź do rzeki, Pablo, idź do rzeki, Pablo.
Jezus, pójdę po ten twój gravel. Idź do
Idę.
No, tam jest, tam jest rzeka, Pablo, na dole.
rzeki, wykop się. Pablo rzeka.
Masz gravel, nie wiem, czy go widzisz.
E, łap.
Co mam łapać?
Jajo ci rzuciłem na głowę.
Pablo, tu, Pablo, tu masz...
Nic, idziesz po gravel, Pablo.
Pablo, tam za tobą jest gravel. <laughs> Na lądzie.
Gdzie kurwa masz kran?
Pablo.
A tam.
Tutaj. Pa, no.
Ból, ból.
Emil, chciałem ci przypomnieć, że wisisz mi dwieście złotych.
Spierdalaj.
A ty mi dwa tysiące.
Idź do Rzępika, może ci odda.
Haha.
No, odczep się, nie gadamy o człowieku na rzecz.
A nie, zapomniałem, on
Ty,
Żed.
przecież...
Pablo, ze zebrałeś gravel? To może idź do muchy.
A, a, ja, a którędy to szło?
Do góry.
Chodź tu.
E, gdzie droga?
Daj ten gravel, daj ten gravel, daj ten gravel.
Chodź.
Pablo, Creeper cię goni.
<laughs> Wysrał gravel. Pablo zrobi boba!
Pablo, nie.
O.
Chciałeś zabić Pabla?
Pablo kolejny.
Nie.
<laughs> Pablo ulepił kamień z kupy.
Nie, Pablo, nie do lawy.
Podpalić ten portal, czy nie?
Chodź, Pablo, chodź, Pablo.
Dawaj, Pablo, ile masz sekund? Dwie minuty.
Minutę.
Minutę?
No.
Pablo się zatrzymał w czasoprzestrzeni.
Pablo nie wie, co jest pięć.
Ty, co się dzieje?
O, a co, a co Pablo ma?
Co się dzieje?
Soul Soil to był ten piasek.
Soul Soil to jest Soul Sand, ten lepszy.
Ten twardy. Nie ma tu nic.
Masz pięćdziesiąt sekund.
Ej, kurde, jakbym tam przyszedł wcześniej do muchy i by mi się udało, to dosłownie miałem blisko tego portalu.
Tu nic nie ma.
Ja pierdolę.
Masz na dole.
Tak?
Soul Sand czy Soul Soil?
Soul Soil.
A. A to można zrobić chyba, nie?
Jak to wygląda?
Z czterech Soul Sandów.
Jak, jak to wygląda?
Nie. Nie można właśnie. O to chodzi, że nie można.
To jest ten taki piasek dusz, tylko po nim można biegać.
Mhm. Tylko właśnie o to chodzi, że nie można.
Shit! Skąd tu się lawa wzięła, ja mam pytanie.
<laughs>
Nie, Pablo, nie umieraj.
Zdechnę.
Shit!
Szybko.
Pablo!
No i dupa.
Nie, <laughs> Pablo.
Jebane.
A ja już rozwalałem portal, żeby tam został.
Jebane.
Nie, Pablo jest na spawnie.
No to wygrano, tak? Muchy.
No.
Mucha, mucha, mucha.
To ty mucha miałeś?
No, y, ten, Magenta Wool. Tak, to wy.
Aha.
Patrzcie i patrzcie.
Dobra, wygrał, wy, wygrał debil.
Przestań.
Zgodzę się.
Przegrał debil.